Pierwszą osobą, która przychodzi mi na myśl, jest człowiek imieniem Todd White.
Uh, there are, you can go to YouTube, and uh, the first guy, Todd White, he calls himself
Możecie go znaleźć na YouTubie, który nazywa siebie samego ulicznym uzdrowicielem. Podchodzi do różnych ludzi na ulicach, pytając, czy mają oni jakieś problemy.
healer. Yes, he goes up the streets and and wrong with most people.
Jednak zazwyczaj każdy ma jakiś problem, ma jakieś schorzenia. I często ludzie odpowiadają, tak, mam problem ze swoim prawym ramieniem.
Yeah, well, I got my or something.
Wówczas Todd pyta się, czy może się o nich pomodlić.
His hand, and he says,
Wówczas kładzie rękę na ramieniu i pyta się, czy czujesz jakieś ciepło, czy czujesz coś.
oh, don't you? Inevitably,
Wówczas ludzie odpowiadają, tak, jest coś takiego, co czuję.
yeah. Have his hand
Dzieje się to wówczas, kiedy oni go tykają, ponieważ chodzi on z innymi ludźmi.
their hand, and he'll say, say something like, right now that you and that whole and problems again, and you know it, praying.
Modlą się oni takimi słowami: Panie Jezu, dziękujemy Ci, że Ty w tej chwili uzdrawiasz te ramię, że Ty uzdrawiasz i nie będzie nigdy więcej problemów z tym ramieniem. Ciekawe jest to, że kiedy kończą się modlić, wówczas osoba potencjalnie czuje się lepiej.
This is the suggestion. This is all psychosomatic.
Jednak faktem jest to, że nie jest to nic więcej jak siłą sugestii.
Video, documentary entitled Miracles for Sale.
Są to objawy psychosomatycznych uzdrowień. Jest pewne wideo umieszczone w internecie o nazwie Cuda na sprzedaż.
An hour or so. It's pretty interesting. Watch Miracles for Sale down, and it takes this Christian, spends a few months with him, faith healer.
Trwa ono godzinę, możecie to zobaczyć, jeżeli będziecie mieli czas. Nakręcił go Derren Brown. Owo nagranie jest o człowieku, który nawet nie jest chrześcijaninem, ale spędził z nim kilka miesięcy trenując go na uzdrowiciela wiary.
He trains him, trains him how to do all of the and go
Nauczył go wszystkich specjalnych zwrotów oraz jak to czynić, jak to robić, wszystkich trików, taktyk, jak używać do tego biblijnego języka oraz jak powalać ludzi w duchu.
in the spirit and touch them on the forehead and people fall out and all this stuff. He goes up to random White is a quote, and thing Todd White does, you know what one percent success rate.
Po tym jak dotyka się ich głowy, ludzie upadają. I tak jak Todd White, chodził on po ulicach do przypadkowych ludzi i czynił te same rzeczy, które czynił Todd White.
Christian
I ciekawe jest to, że miał stuprocentową skuteczność.
up to people and Todd White.
Dziwne jest to, że ten człowiek nawet nie był chrześcijaninem, więc można określić to jako psychosomatyczne działanie, nastawione na podświadomość, na siłę podświadomości.
Psychosomatic Todd White that he'll
Jedną ze specyficznych rzeczy, które czyni Todd White, jest rzekome wydłużanie nóg.
a little bit, a little bit short. You know,
Okazuje się wówczas, że jedna noga jest troszeczkę krótsza od drugiej.
chair, okay, sit down in a chair. Against one of them and
Wówczas prosi nową osobę, aby usiadła na krześle i pokazuje on widzom oraz w ujęciu kamery, że jedna z nich jest delikatnie krótsza.
on the other. You know, shows it the other. You know, this leg grew in Jesus.
Wtedy wypowiada on takie słowa, że rozkazuje tej nodze rosnąć i ekscytuje się tym, mówiąc, że w imieniu Jezusa zaczyna ona rosnąć.
Person's leg.
Woła wówczas kamerzysty, który ma na celu rzekome udowodnienie tego, że ona faktycznie rośnie.
Charlatans doing this leg trick for sleight of hand.
Jednak to nic więcej jak zwykły trik.
Power suggestion. Person's leg is
Szarlatani czynili takowe znaki przez wiele wieków.
command somebody's leg to grow. I want to see him an amputee.
Jednakże to zwykły popis, który nie ma nic wspólnego z wydłużaniem nóg.
I want to see him somebody who
Jeżeli faktycznie Todd White ma taką moc, aby wydłużać ludziom nogi, to chciałbym go zobaczyć, kiedy rozkazałby osobie po amputacji, aby jemu noga odrosła.
can make them Trick.
Dlaczego nie pójdzie do kogoś, kto nie ma nogi?
He's apostolic Reformation.
Wiecie sami, że nigdy nie będzie do tego zdolny, ani się nie odważy.
What's interesting, watch Todd White
Zawsze tutaj chodzi o te kilka centymetrów. Zwyczajny trik. Todd White jest członkiem nowej reformacji apostolskiej.
never. In fact, in, in none of the videos that I've seen of him, I've seen none of them have I heard preach the gospel,
Ciekawe jest to, że jeżeli oglądasz Todda White'a, nigdy w żadnym jego wideo, a obejrzałem kilka, nie znajdziesz urywku, w którym głosiłby pełną Ewangelię człowiekowi.
the righteousness of God, about sin.
Nigdy nie mówi o grzechu, o sprawiedliwości, o Bożej świętości.
So what if you let his leg, which he doesn't do anyway, but even if he could,
Nie ma nic o pokucie, o upamiętaniu. Co da człowiekowi wydłużenie jego nogi o pół cala? Co i tak faktycznie nie ma miejsca, ponieważ jeżeli owa osoba umrze, i tak pójdzie do piekła.
so if you all by all means do it. Go, go preach the gospel.
Jeżeli ktoś jest ulicznym ewangelistą, oznacza to, że głosi on Ewangelię ludziom niezbawionym.
Link half an inch.
Po co komu wydłużanie nóg? To wielką głupotą.
He's
Jest oszustem i szarlatanem.